Ściana wody zalewa Nowy Jork.
Nie bądź jak pan z autobusu i wybierz swój awaryjny odbiornik radiowy już teraz, gdy jest względnie spokojnie i bezpiecznie. W sytuacji, gdy dany kryzys nas dosięgnie, odsyłka złego radia będzie najmniejszym problemem, z którym przyjdzie nam się zmierzyć. Cześć, mamy piątek. Witam Was w kolejnym odcinku z serii, gdzie sprawdzamy, testujemy różne odbiorniki radiowe. Nie tylko radia dobre, które można w pełnym tego słowa nazwać odbiornikami globalnymi, odbiornikami na sytuację awaryjną, ale też trafiają się odbiorniki, które za dobre nie są, mają jakieś swoje większe lub też mniejsze wady, ale są też takie radia, które nie powinny do nas trafić jako do konsumentów i w zasadzie to nawet nie powinny być produkowane. Tak to wygląda. Słuchajcie, co tutaj dzisiaj do mnie trafiło. Jest to takie niewielkie pudełko, odbiornik radiowy od firmy BAIJALI, model K K dziewięć. Pudełko całkiem nieźle wygląda. Obawiam się, że jeżeli chodzi o jakość tego sprzętu, niestety może być kiepsko. Z czego to wynika, ta moja obawa? Otóż ten odbiornik radiowy otrzymałem w formie gratisu w momencie, gdy kupowałem jakieś inne odbiorniki radiowe. No i sprzedawca postanowił podesłać mi właśnie ten odbiornik jako gratis. Więc samo to już trochę wzbudza moje podejrzenie, no bo wiecie, w tych czasach raczej nikt nikomu za darmo nic nie wysyła. No ale tak, cena tego radioodbiornika jest to dwadzieścia złotych.
Mordo moja kochana, nie wiem, czy nie zbankrutowałaś.
<laughs> Także tak to cenowo wygląda. On kosztuje tylko dwadzieścia złotych. W pudełku oprócz samego odbiornika nie znajdziecie nic więcej, tylko taką ulotkę, która jest instrukcją. Jest to instrukcja w wielu językach. Tutaj mamy informację, który przycisk za co odpowiada. No i przykładowo zaraz obok jest to cała instrukcja w wersji angielskiej. Tutaj dalej już są następne języki. Radio. Za dużo przycisków przełączników nie ma, jest bardzo proste, więc podejrzewam, że takiej instrukcji nikt nie będzie potrzebował. Jest ono bardzo małe, bardzo mały, powiedziałbym nawet fajny, kompaktowy odbiornik radiowy. Czy będzie ono fajne? No nie wiem. Powiem Wam tak, no jeżeli to w sprzedaży kosztuje te dwadzieścia złotych, no to jakość tego radia zbyt dobra no może nie być. Co my mamy tutaj?
Na lewym boku znajduje się pokrętło, za pomocą którego uruchomimy nasz odbiornik radiowy i też zrobimy sobie głośniej, ciszej. Dalej znajduje się gniazdo jack trzy i pół milimetra, tu możemy podłączyć słuchawki oraz gniazdo zasilania trzy woltowe. I tak jak widziałeś, niestety, ale w pudełku oprócz samego odbiornika takiego zasilacza nie było, a szkoda. Od spodu dwie takie delikatne, jak to zwykle w tych chińskich radyjkach pojawiają się takie małe stopki. Nawet ten odbiornik jakoś mocno wywrotny nie jest. Gdy dołożymy do niego ogniwa, no to będzie jeszcze cięższy tutaj na dole, ponieważ tutaj znajduje się właśnie klapka baterii. Od góry mamy suwak, za pomocą którego możemy przełączyć się pomiędzy pasmem A M a wybranymi podpasmami fal krótkich, czyli S W. Coś takiego. Tutaj mamy pokrętło do strojenia. Za jego pomocą będziemy mogli poruszać tutaj tym wskaźnikiem na skali. No i jest oczywiście antenka. Antenka zbyt długa nie jest. Ja całkowicie przypadkiem w kieszeni mam miarkę i przy jej pomocy sprawdzam, jest to trzydzieści cztery centymetry. Antenka nie jest naprawdę długa. Z tyłu tutaj mamy jeszcze taką kratkę, ale nie widzę tutaj drugiego głośnika. Nie widzę tam głośnika, za to tutaj mamy troszkę informacji o zakresach, jaki ten odbiornik jest w stanie odebrać. I co ciekawe, mamy tutaj taką informację, to też będzie w instrukcji obsługi, że oprócz F M-u, który zaczyna się od siedemdziesięciu sześciu, a kończy na stu ośmiu megahercach, no to mamy jeszcze możliwość odbioru kanałów telewizyjnych od jednego do pięciu. Jak pewnie się domyślacie, no raczej tutaj w naszych polskich warunkach nic nie odbierzemy, no ale sprawdzimy to oczywiście, bo może jestem w błędzie. Tutaj zamontujemy sobie baterię. Też całkowicie przypadkiem w drugiej kieszeni mam dwa akumulatory w formacie A A. Hops, już są na swoim miejscu. Ja zjadę z kadrem trochę niżej i zobaczymy, jak radio wygląda tutaj na froncie. Teraz nasz odbiornik jest zdecydowanie lepiej widoczny. Tak on się prezentuje. Z lewej strony oczywiście głośnik, trochę informacji od producenta, marka, model, tutaj duża skala.
Od razu powiem Wam, że to pokrętło do strojenia, ono przesuwa się ciężko. Ciężko tym pokrętłem kręcić, ale to jest dobry znak. Z tego względu, że gdybyśmy mieli tutaj pokrętło jakieś takie rozklekotane, że ledwo ruszymy, a już wskaźnik skali zjeżdża nam od początku do końca, no to byłoby kiepsko ze strojeniem. A tutaj wykazuje to opór, więc może uda się w miarę dobrze ustawić w jakąś częstotliwość. Poniżej skali mamy jeszcze tak, wskaźnik, czy odbiornik jest włączony. Tutaj mamy A M S W, też jest dioda i telewizja F M. Oczywiście muszą być jakieś przyciski, za pomocą których będziemy się przełączać. Tutaj takie się znajdują. Jeden do A M-u i fal krótkich, a ten jest do telewizji i F M-u. A obok znajduje się jeszcze suwak, dwie pozycje i jest to wzmocnienie antenowe. No i to w to wzmocnienie antenowe już kompletnie nie wierzę. Możemy tutaj wybrać albo lokalnie, albo D X, czyli wzmocnienie. Jakoś mi się w to nie chce wierzyć, że to radio posiada wzmocnienie. Dobra, słuchajcie, najwyższa pora uruchomić ten odbiornik radiowy, zobaczyć, jak to nam zagra. Rozkładam antenę. O, co to się wydarzyło? A, anteny nie można e, przekręcić. Zobaczcie, tak ona jest zamontowana. Czyli będę musiał po prostu tak to radio trzymać. Um, uruchommy je. Nad czym my jesteśmy? Cicho, cicho, bo prawa autorskie. E, na F M-ie jesteśmy. Dobra, wiecie co? Zaczniemy sobie od początku. To jest początek skali. Jestem ciekawy tutaj, co będzie z tymi kanałami telewizyjnymi. Czy uda się coś usłyszeć? Gdzie to pokrętło? Tutaj. Dobra, jedziemy.
Bogiem jesteś, w swym duchu we mnie żyj.
Brytyjskiego, skoro przejęli ją Amerykanie. O tym będziemy mówić, ale na razie idziemy do szpitala. Niestety, przykro mi, w szpitalach wojewódzkich jest zbyt mało personelu i są
Powiem Wam tak, mimo że to pokrętło dość ciasno chodzi, to jednak ciężko jest mi się ręką strzelić w jakąś e, częstotliwość. Tutaj na tych e, pozycjach, gdzie teoretycznie powinniśmy złapać coś z telewizji, no to niestety, ale nic nie udało mi się wychwycić. Ten F M radio jako tako odbiera. E, coś tam no uda się złapać, nie mówię, że nie. Dźwięk jest e, dobry jakościowo, przyzwoicie to radio odbiera. Jakiejś tragedii nie ma, ale no jednak mm, powinniśmy znacznie więcej pozycji znaleźć na F M-ie.
Jego dyżuru.
Jak podała izba, niechlubny rekord.
W starostwie powiatowym.
Panie redaktor, szanowni Słuchajmy się teraz.
Wiecie, te pozycje stacji radiowych są bardzo blisko siebie na takiej małej skali. No i to właśnie z tego wynika, że my delikatnie ruszamy, ale jednak mimo wszystko no nie udaje się strzelić w tą częstotliwość, albo po prostu one są bardzo blisko, no i słyszymy tylko szumy i trzaski. Zobaczmy, jak będzie na falach średnich, to nie spodziewam się tutaj nic znaleźć. Długich to nie ma, to ma tylko średnie, tak jak widzicie. Przełączmy się na tutaj te niskie podpasma fal krótkich, też niczego się raczej nie spodziewam. Pojedźmy na koniec. Tutaj mamy na siódme podpasmo i zobaczymy, co tutaj będzie.
强的。那之前在他们走之前，我也问了自己的几个主力啊，他们也是说，其实尽量不要打。如果尽量能收，那比赛就在呃第二回合就收了。打到金对他们来说，不管是体能还是精力上。
No, póki co jest słabo.
对了，能够在。
Fransa Diyaloga Niştimanî ya Sûriyeyê ye. Mijar jî.
Bardzo słabo. Dobra, jeszcze na chybił trafił. Przesuńmy się może na e, podpasmo trzecie.
的参与就无法制定结束俄乌冲突的和平框架。乌克兰有权自行决定接受何种。
Coś nam się złapało.
Cieszymy, że i laboratoria odpowiednie mamy, bardzo nowoczesne, prosektorium, laboratorium biologiczne.
A ten skąd się wziął? Kurczę, czy przez pomyłkę nacisnąłem em, tutaj F M?
To jest bardzo
乌克兰必须成为任何。
Już tak na jedną piętnastą tego.
确保乌克兰公
Tak, najwyraźniej <laughs> nacisnąłem przez przypadek jakoś nieopatrznie ten, ten przycisk, aż będę musiał to zobaczyć na nagraniu. Zdziwiłem się, taki znajomy głos. E, wiecie czyj. Słuchajcie, no jesteśmy na tych falach krótkich. E, sprawdźmy to wzmocnienie antenowe. Coś tam się złapało. Czy w jakikolwiek sposób to wzmocnienie antenowe wpłynie na jakość dźwięku, który do nas dociera?
匈牙利的利益，匈牙利就会阻止这件事情的发生。此外，俄乌冲突结束后，乌克兰将再次成为北约和俄罗斯之间的缓冲区。他坚决拒绝乌克兰加入北约。近三年来，欧洲在俄乌冲突中付出了巨大的经济和社会代价。这几天在重申对乌克兰的支持。
Wydaje mi się, że tak jak szumiało, tak szumi cały czas.
战略自主问题，我们来。
No dobra, myślę, że na tym zakończymy te testy. Nie ma sensu tego odbiornika już dalej mordować. Tym bardziej, że ono no, hmm, nie ma żadnych tutaj innych funkcji, które moglibyśmy odkryć. Przechodzimy do podsumowania. Tak, pora na podsumowanie. Podsumowanie odbiornika od firmy BAIJALI, model K K dziewięć. Cóż można powiedzieć o tym radioodbiorniku? To jest przykład radia, gdzie cena jest proporcjonalna do jakości, albo na odwrót, jak kto woli. Jakość jest proporcjonalna do ceny, no bo niestety jest tutaj niska cena, która przekłada się niestety na niską jakość. Ten F M jako tako jeszcze to radio tutaj daje radę, ale fale krótkie, no niestety to wysiada. Jeżeli rozglądasz się za jakimś tanim odbiornikiem radiowym, bo nie chcesz wydać dużej sumy pieniędzy i celujesz w jakieś radio powiedzmy do pięćdziesięciu złotych, no to ja bym to jednak przemyślał i dołożył drugie pięćdziesiąt złotych. Naprawdę już od stówki można znaleźć fajne radio, gdzie będzie przyzwoicie działał F M, gdzie będzie normalny cyfrowy wyświetlacz. To zdecydowanie ułatwia poruszanie się po skali, no bo jak widzisz, tutaj za pomocą tego pokrętła jednak ciężko jest idealnie trafić w daną częstotliwość. A tak, jeżeli chcę sobie ustawić powiedzmy, em, sto jeden F M, no, no to używam przycisków i mogę to zrobić. Nie ma najmniejszego problemu. Tutaj jedziemy trochę na czuja. Odbiornik mały. Nie podałem Wam wymiarów, jakie tego, e, odbiornika są, ale myślę, że jest to zbędne, bo raczej nikt, e, dobrowolnie nie zakupi go, chyba że w formie po prostu ciekawostki będzie chciał mieć je w swojej kolekcji. Moi drodzy, jeżeli szukacie jakiegoś odbiornika radiowego, tańszego, droższego, awaryjnego, globalnego, z korbką, albo takiego, które łączy kilka z tych funkcji, które wymieniłem, no to tutaj u góry wyskakuje Link do playlisty z odbiornikami, które testowane były u mnie na kanale. Gorąco zapraszam, a ja powoli będę się już z Wami żegnał, no bo jak widzicie, nic więcej o tym odbiorniku radiowym niestety powiedzieć nie można, ale też słuchajcie, no czego wymagać od radia, które w sprzedaży kosztuje dwadzieścia złotych. Trzymajcie się, cześć.